It's your spirit that was changed when you got born again.
To twój duch się zmienił, kiedy narodziłeś się na nowo.
It was created in righteousness and true holiness.
Zostałeś stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości i według listu do Efezjan jeden trzynaście natychmiast zostałeś zapieczętowany przez Ducha Świętego, próżniowo zapakowany.
And then according to Ephesians one thirteen, you were immediately sealed by the Holy Spirit, vacuum packed. The Holy Spirit has encased your perfect born-again spirit.
Duch Święty zakrył twojego doskonałego, narodzonego na nowo ducha.
If you are committed to God and following God, I'm telling you, you're a success if you're being sold into slavery.
Jeśli oddałeś się Bogu i idziesz za Nim, to zapewniam cię, że masz powodzenie, nawet jeśli sprzedano cię do niewoli, skłamano o tobie czy zamknięto w więzieniu.
You're a success if you've been lied about and put in prison. God is pleased with you.
Podobasz się Bogu. Bóg cię kocha i jest z ciebie bardziej zadowolony, niż sobie to uświadamiasz.
God loves you. He's more pleased with you than what any of us know.
It was like I had no reason anymore to be sick, to have pain, to be fearful.
To tak, jakbym nie miała już żadnego powodu, aby być chora, aby cierpieć ból, aby się bać. Jak z nocy w dzień moje życie uległo zupełnej zmianie.
From dark to daylight, my life has changed very, very much. I found my God.
Odnalazłam mojego Boga.
It has changed our life completely and everything.
To kompletnie zmieniło nasze życie.
I thought that I was not good enough, that God could not forgive me everything that I've done in my life.
Myślałem, że nie jestem wystarczająco dobry i Bóg nie może mi wszystkiego przebaczyć.
But then I came into the teaching of Andrew Wommack.
I wtedy natknąłem się na nauczanie Andrew Wommacka.
And I saw it on YouTube on a, on a one series about the true nature of God.
Obejrzałem na YouTubie nauczanie Prawdziwa Natura Boga. I to na zawsze zmieniło moje życie.
And it changed my life forever.
Um, and I just want to thank uh, Andrew Wommack for all what he has preaching and uh, what a blessing to the whole world.
Chcę podziękować Andrew Wommackowi. To, co głosi, jest błogosławieństwem dla całego świata. Zostań naszym partnerem. w w w kropka a w m polska kropka com. Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, świętującym pięćdziesięciolecie dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską. A teraz oddajemy głos Andrew, który będzie uczył ze Słowa Bożego o łasce, która jest mocą Ewangelii.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witam w środowym odcinku Prawdy Ewangelii.
This week I'm teaching through the book of Romans.
W tym tygodniu nauczam z listu do Rzymian.
We started this last Monday, and I tell you, this is powerful.
Zaczęliśmy w ostatni poniedziałek i mówię ci, to jest potężne.
This is the gospel.
To jest Ewangelia, to jest moc Boża.
This is the power of God. And I've got this, uh, book and C Ds and D V Ds and a study guide on this.
Mam na ten temat książkę, płyty C D, D V D i podręcznik.
I tell you, this is just absolutely essential.
Mówię ci, to jest absolutnie niezbędne.
If Romans isn't one of your favorite books, I mean, if you just don't rejoice when you read the book of Romans, I'm saying this in love, but it's because you are bound by legalism.
Jeśli list do Rzymian nie jest jedną z twoich ulubionych ksiąg, jeśli nie radujesz się, kiedy czytasz list do Rzymian, mówię to w miłości, ale jest tak, ponieważ jesteś związany przez legalizm.
It's because you don't understand.
Jest tak, ponieważ nie rozumiesz.
You are under a performance-based relationship with God.
Tkwisz w relacji z Bogiem, która jest oparta o uczynki.
And the book of Romans is Paul's masterpiece that just comes against religious traditions in such a strong way that a lot of people, they just can't understand the book of Romans, and it's because they are steeped in religion.
List do Rzymian jest arcydziełem Pawła wypowiadającym się przeciw religijnym tradycjom w tak mocny sposób, że wiele ludzi po prostu nie może zrozumieć listu do Rzymian i jest tak, ponieważ są oni przesiąknięci religią.
If you persist, if you stick with me through this study as we go through the book of Romans, it'll either make you mad or glad, one of the two.
Jeśli będziesz wytrwały i zostaniesz ze mną, jak będziemy iść przez nauczanie z listu do Rzymian, ono albo cię rozzłości, albo uraduje.
You'll either wind up rejecting it or you'll wind up receiving it and being set free.
Albo je odrzucisz, albo przyjmiesz i zostaniesz uwolniony.
But you can't go through the book of Romans and be neutral.
Ale nie możesz go przeczytać i pozostać obojętny.
Man, this is powerful, and it applies to us today.
To jest potężne i odnosi się do nas dzisiaj.
In Paul's system, I've been spending a couple of days here just in the first few uh, verses of the book of Romans.
Od kilku dni poświęcam czas na kilka pierwszych wersetów listu do Rzymian.
We've spent a lot of time in Romans one sixteen, where Paul said, I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek.
Spędziliśmy wiele czasu na liście do Rzymian jeden szesnaście, gdzie Paweł powiedział: nie wstydzę się bowiem Ewangelii Chrystusa, ponieważ jest ona mocą Boga ku zbawieniu dla każdego, kto uwierzy, najpierw Żyda, a potem i Greka.
And I've spent quite a bit of time defining terms.
Poświęciłem trochę czasu na zdefiniowanie tych pojęć.
The word gospel has become a religious cliche that people just apply to anything that has to do with Christianity.
Słowo Ewangelia stało się religijnym banałem, który ludzie stosują do czegokolwiek, co ma związek z chrześcijaństwem.
And yet there's a lot of things that isn't the gospel.
Jednak jest wiele rzeczy, które nie są Ewangelią.
Telling a people that they're a sinner and that they're going to hell, that's not the gospel.
Mówienie ludziom, że są grzesznikami, że idą do piekła, nie jest Ewangelią.
Telling a person that God is angry with you, that's not the gospel. The word gospel means good news, and I believe even more accurately, it means the nearly too good to be true news.
Powiedzenie komuś, że Bóg jest na niego zły, to nie jest Ewangelia. Słowo Ewangelia oznacza dobrą wiadomość, a ja wierzę, że ono dokładniej oznacza wiadomość prawie zbyt dobrą, by była prawdziwa.
It's just over the top good news that God loves you independent of your performance, that you don't have to earn God's favor.
To wiadomość z górnej półki, że Bóg kocha cię niezależnie od twoich uczynków, że nie musisz zasłużyć sobie na Bożą przychylność.
It's given to you as a gift. That's the gospel. Now that's good news.
To zostało ci dane jako dar, to jest Ewangelia, to jest dobra wiadomość.
That's nearly too good to be true. And most of the church world today is not preaching the gospel.
To prawie zbyt dobre, by było prawdziwe.
Now they will refer to the gospel and say they are preaching the gospel, but yet they're just putting people under a guilt and condemnation, feeling unworthy.
Dzisiaj większość kościelnego świata nie głosi Ewangelii. Będą się odnosić do Ewangelii, mówiąc, że głoszą Ewangelię, ale jedynie wprowadzają ludzi w poczucie winy, potępienie i uczucie bycia niegodnym.
How could God ever, uh, you know, move in your life because you haven't done this, this, and this?
Jak Bóg mógłby poruszać się w waszym życiu, skoro nie robicie tego, tego i tamtego?
That's not the gospel. When you tie God's love and His performance in your life to your performance, there is no good news in that, because all of us have sinned and come short of the glory of God.
To nie jest Ewangelia. Kiedy powiążesz Bożą miłość i Jego działanie w twoim życiu z twoimi uczynkami, nie ma w tym dobrej wiadomości, ponieważ wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga.
It says that in Romans three twenty-three.
O tym mówi list do Rzymian trzy dwadzieścia trzy.
So Paul is beginning to make some radical statements.
Paweł zaczyna wygłaszać radykalne stwierdzenia.
I'm not ashamed to tell people about the nearly too good to be true news that God loves them in spite of who they are, not because of who they are.
Nie wstydzę się mówić ludziom o prawie zbyt dobrej, by była prawdziwa wiadomości, że Bóg kocha ich pomimo tego, kim są, a nie ze względu na to, kim są.
God loves you because He is love, not because you are lovely.
Bóg kocha cię, ponieważ On jest miłością, a nie dlatego, że ty jesteś kochany.
You can access everything that God is and has through faith, not through performance.
Masz dostęp do wszystkiego, kim jest Bóg i co On ma przez wiarę, a nie przez uczynki.
Man, I'm not ashamed to tell people that. That's the power of God.
Nie wstydzę się mówić tego ludziom.
That, this understanding that God relates to you by grace through faith.
To jest moc Boża. To zrozumienie, że Bóg odnosi się do ciebie z łaski przez wiarę.
Grace is God's part.
Łaska należy do Boga.
He is not holding your sins against you.
On nie trzyma twoich grzechów przeciwko tobie.
Faith is your part.
Wiara jest po twojej stronie.
And you just humble yourself, and instead of promoting and trusting in your own self-righteousness, you trust in God.
Po prostu się ukurz i zamiast promować i polegać na swojej sprawiedliwości, uwierz Bogu.
That's what it says in Ephesians chapter two, verse eight.
O tym mówi list do Efezjan dwa osiem.
By grace are you saved through faith.
Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę.
It's not grace alone.
To nie tylko sama łaska. Boża łaska jest taka sama dla każdej osoby na tej planecie.
God's grace is the same towards every person on this planet. If it's grace, and the word grace means unearned, undeserved favor, if it's unearned and undeserved, then God is the same towards everybody, whether they are good, bad, Or indifferent.
Skoro to łaska, to słowo łaska oznacza niezasłużoną przychylność. Skoro jest niezasłużona, to Bóg jest taki sam względem każdego, dobrego czy złego.
Grace is extended towards the entire human race, but the reason that it hasn't changed every person is because it's by grace through faith.
Łaska jest rozciągnięta na całą ludzkość, ale powód, dla którego nie zmieniła ona każdej osoby, jest taki, że otrzymujemy z łaski przez wiarę.
Faith is our response to God's grace.
Wiara jest naszą odpowiedzią na Bożą łaskę.
Now again, faith has been misunderstood and misdefined, and a lot of religious people will say faith is what I do in order to get God to do something.
Jednak wiara jest źle zrozumiana i definiowana, a wiele religijnych ludzi powie, wiara to coś, co robię, aby dostać coś od Boga.
Faith moves God.
Wiara porusza Boga.
That's not true.
To nie jest prawda. Bóg porusza się z łaski niezależnie od ciebie.
God moves by grace, independent of you. It's not based on your performance.
To nie jest oparte o twoje uczynki.
God moves by grace, and faith is just your positive response to what God has done by grace.
Bóg porusza się z łaski, a wiara jest tylko twoją pozytywną odpowiedzią na to, co Bóg zrobił z łaski.
Man, that's a mouthful.
To jest dopiero kęs. Dwadzieścia lat zajęło mi zrozumienie tego i dotarcie do miejsca, w którym mogłem powiedzieć to, co teraz mówię.
It took me twenty years to understand and get to where I could say what I just said. Some of you might have missed that, but that's powerful. Faith doesn't move God.
Niektórzy z was mogli tego nie zrozumieć, ale to jest potężne.
Faith only reaches out and appropriates what God has already provided by grace.
Wiara nie porusza Boga. Wiara tylko sięga i bierze to, co Bóg już zapewnił z łaski.
If God hasn't provided it by grace, you can't make it happen through your faith.
Jeśli Bóg nie zapewni czegoś z łaski, ty nie możesz tego wywołać przez swoją wiarę. A jeśli Bóg coś już zapewnił z łaski na niezasłużonej podstawie, ty nie musisz sobie na to zasłużyć.
And if God has already provided it by grace on an unearned, undeserved, uh, basis, then you don't have to earn it.
Musisz się ukorzyć i przyjąć to jako dar.
You just humble yourself and receive it as a gift. Romans six twenty-three says the wages of sin is death.
List do Rzymian sześć dwadzieścia trzy mówi, zapłatą bowiem za grzech jest śmierć.
That's the payment of sin.
To jest zapłata za grzech.
You've earned death.
Zasłużyłeś na śmierć.
You get paid for that.
To jest twoja zapłata.
All of us have sinned and come short of the glory of God, Romans three twenty-three.
Wszyscy bowiem zgrzeszyli, są pozbawieni chwały Boga.
And the wages of that sin is death.
List do Rzymian trzy dwadzieścia trzy. Zapłatą bowiem za grzech jest śmierć.
You deserve death. I deserve death.
Zasługujesz na śmierć. Ja zasługuję na śmierć.
But the gift of God is eternal life.
Ale darem łaski Boga jest życie wieczne.
Not the payment of God, not something that you've earned.
Nie zapłata Boga, nie coś, na co zasłużyłeś.
No, it's a gift.
Nie, to jest dar.
And this isn't only true about your initial born-again experience.
I to nie jest prawdą tylko odnośnie twojego narodzenia na nowo.
It's also true about your healing, your deliverance, your joy, your peace, your prosperity, and on and on.
To jest również prawdą odnośnie twojego uzdrowienia, uwolnienia, radości, pokoju, dobrobytu.
Everything comes as a grace gift, and you just have to receive it by faith.
Wszystko jest darem łaski, a ty musisz to tylko przyjąć przez wiarę. Nie możesz na to zasłużyć.
You can't earn it.
To, co przed chwilą powiedziałem, to uwalnia Bożą moc w twoim życiu do zbawienia.
And so that, the things that I just said, that's what releases the power of God in your life for salvation.
A zbawienie to kolejne słowo, które zamieniliśmy w religijny banał.
And salvation is another word that we've turned into a religious cliche, and most people believe salvation, the word saved, salvation refers only to the initial forgiveness of your sins, what we call being born again.
Większość ludzi wierzy, że słowo zbawienie odnosi się tylko do wstępnego odpuszczenia grzechów, które nazywamy narodzeniem się na nowo. Ale zbawienie to słowo odnoszące się do wszystkiego, co Jezus dla nas wykupił.
But the word salvation is an all-encompassing word that just refers to everything that Jesus purchased for us. And He purchased your healing and your deliverance and your peace and your joy and your prosperity just as much as He purchased your forgiveness of sins.
On wykupił twoje uzdrowienie, uwolnienie, twoją radość, twój pokój, dobrobyt, dokładnie tak samo, jak wykupił przebaczenie twoich grzechów.
And so the church has limited salvation to think, well, this is how you get saved.
Kościół ograniczył zbawienie do, cóż, tak zostajesz zbawiony, ale skoro już jesteś zbawiony, musisz chodzić do kościoła, dawać dziesięcinę, musisz żyć świętym życiem.
But then once you're saved, now you gotta go to church, pay your tithes, live holy, do these things. And maybe you got saved by grace, but boy, you're gonna have to earn the blessing of God.
Może i zostałeś zbawiony z łaski, ale będziesz musiał zasłużyć na Boże błogosławieństwo.
No, the Bible says in Colossians chapter two, verse six, as you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him.
Nie. Biblia mówi w liście do Kolosan dwa sześć, jak więc przyjęliście Pana Jezusa Chrystusa, tak w Nim chodźcie.
To oznacza, że jeśli zostałeś zbawiony przez uwierzenie w Bożą łaskę, w taki sam sposób zostajesz uzdrowiony.
That means that if you got saved by putting faith in God's grace, then that's also how you get healed. That's also how you get prospered.
W ten sam sposób zaczynasz prosperować, chodzić w radości i pokoju.
That's also how you have joy and peace. The same way that you receive salvation is the same way you receive everything else.
Tak samo jak przyjąłeś zbawienie, tak samo przyjmujesz wszystko inne.
I was raised in a denomination that preached you got saved totally by putting faith in what Jesus did.
Wychowałem się w denominacji, która głosiła, że zostałeś zbawiony przez uwierzenie tylko w to, co zrobił Jezus, nie przez swoje dobre uczynki.
It wasn't your good works.
I na początku nabożeństwa śpiewaliśmy: taki jak jestem, bez usprawiedliwienia przychodzę, bo Twoja krew, Boży Baranku, została przelana za mnie.
And we would sing as an invitation, just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, O Lamb of God, I come. And when it came to the initial born-again experience, we really emphasized that it was not based on your goodness.
I kiedy mówimy o momencie narodzenia się na nowo, mocno podkreślamy, że nie opieramy się o naszą dobroć.
If you were good, you still needed to be saved.
Jeśli byłeś dobrym człowiekiem, nadal potrzebowałeś zbawienia.
If you were bad, you needed to be saved.
Jeśli byłeś zły, potrzebowałeś zbawienia.
There wasn't a hell number two or a hell number three.
Nie było piekła numer dwa czy piekła numer trzy.
All of us had sinned and come short of the glory of God, and we preached that salvation was totally by grace through faith.
Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga. I głosiliśmy, że zbawienie jest z łaski przez wiarę, ale jak tylko zostaniesz zbawiony, musisz zacząć działać.
But as soon as you got saved, now you had to start performing.
Może zostałeś zbawiony z łaski, ale teraz, jeśli nie będziesz czytał Słowa Bożego, nie będziesz się modlił, chodził do kościoła, płacił dziesięciny, jeśli nie zaczniesz robić tego wszystkiego, co ci każą, nie możesz oczekiwać, że Bóg będzie się poruszał w twoim życiu.
Yeah, maybe you got saved by grace, but now, unless you study the Word, unless you pray, unless you come to church, unless you pay your tithes, unless you start doing all of the things that they told you to do, you couldn't expect God to move in your life. If they would have presented the forgiveness of sins that way, nobody would have ever gotten saved.
Gdyby przebaczenie grzechów było przedstawiane w ten sam sposób, nikt nigdy nie zostałby zbawiony, ponieważ możemy nawet sprawować się lepiej niż inni, ale w dalszym ciągu to jest za mało.
Because even though we might have done better than somebody else, we still came short.
Nikt nigdy nie poczułby się godny zbawienia, ale przyjęliśmy je jako dar.
Nobody would have ever have felt like they were worthy to be saved, but we received it as a gift, but everything else had to be purchased by our holiness.
Ale już wszystko inne musi zostać nabyte przez naszą świętość.
That is not what the Word of God teaches.
Nie tego naucza Słowo Boże, nie tego naucza Paweł w liście do Rzymian.
That is not what Paul is teaching here in the book of Romans. It's the gospel, the unmerited, unearned favor of God available only by faith, not by performance, that releases the power of God for not only the forgiveness of your sins, but for the healing of your body and everything else that you need.
To Ewangelia, niezasłużona przychylność Boga dostępna tylko przez wiarę, nie przez uczynki, która uwalnia Bożą moc nie tylko do przebaczenia twoich grzechów, ale również do uzdrowienia twojego ciała i wszystkiego, czego potrzebujesz.
Boy, those are radical, radical statements.
To są naprawdę radykalne stwierdzenia. To było gorszące dla Żydów w czasach Pawła, ponieważ byli oni przesiąknięci starotestamentowym prawem.
It was offensive to the Jews of Paul's day because they had been steeped in the Old Testament law. It is offensive to the religious people today because they likewise have embraced and been steeped in the Old Testament law.
To jest obraźliwe dla religijnych ludzi, również dzisiaj, ponieważ oni też przyjęli i przesiąknęli starotestamentowym prawem.
Sad to say, the modern New Testament, or let me, let me rephrase that, the modern church, not the New Testament church, but the modern church is still steeped in legalism today.
Przykro to mówić, ale współczesny Kościół, nie nowotestamentowy Kościół, ale współczesny Kościół w dalszym ciągu jest zanurzony w legalizmie. Może nie jest to tak ekstremalne, jak było za czasów uczonych i faryzeuszy, kiedy noszono długie szaty i grano na trąbach na rogach ulic, aby ludzie wiedzieli, że ktoś się modli.
It may not be quite as severe as it was with the scribes and the Pharisees, where we wear long robes and blow trumpets on the street corners to let people know that we're praying and doing things like that. But we still have a lot of religious Pharisees today.
Ale nadal mamy wielu religijnych faryzeuszy.
I was one of them.
Ja byłem jednym z nich.
I'm not mad at anybody.
Nie jestem na nikogo zły, nie krytykuję cię, jeśli się z tym utożsamiasz.
I'm not criticizing you if you find yourself in that.
But I got born again when I was eight years old, and I mean, I got changed.
Ja narodziłem się na nowo, kiedy miałem osiem lat i to mnie zmieniło.
The next day in school, I remember my friends could tell I was different, and they said, what happened to you?
Następnego dnia w szkole pamiętam, że moi przyjaciele zauważyli, że jestem inny i zapytali mnie, co ci się stało.
And I said, I got saved. And my friends made fun of me.
A ja odpowiedziałem, zostałem zbawiony i śmiali się ze mnie.
Within twenty-four hours of me being born again, there was enough change that they could see a difference.
W ciągu dwudziestu czterech godzin bycia narodzonym na nowo zaszła we mnie widoczna zmiana.
And so I got truly saved at eight years old, but I went to church and I became a religious Pharisee.
Tak więc w wieku ośmiu lat zostałem zbawiony, ale poszedłem do kościoła i zostałem religijnym faryzeuszem.
You know, I'm, I'm now sixty-nine.
Mam sześćdziesiąt osiem lat, prawie sześćdziesiąt dziewięć i nigdy przez całe moje życie nie przeklinałem.
I'm nearly seventy, or excuse me, I'm sixty-eight. Don't worry. I'm nearly sixty-nine years old.
Nigdy nie piłem alkoholu, nie zapaliłem papierosa.
And I have never said a word of profanity in my whole life. I've never taken a drink of liquor. I've never smoked a cigarette. I've lived a super holy life compared to other people.
Żyję super świętym życiem w porównaniu z innymi.
But who wants to be the best sinner that ever went to hell?
Ale kto chce być najlepszym grzesznikiem, który kiedykolwiek poszedł do piekła?
I've still sinned. I've still come short of the glory of God.
Ja nadal grzeszę, ciągle brak mi chwały Boga.
Romans fourteen twenty-three says, whatsoever is not of faith is sin.
List do Rzymian czternaście dwadzieścia trzy mówi, wszystko bowiem, co nie jest z wiary, jest grzechem.
Man, there's lots of times I haven't operated in faith.
Wiele razy nie chodziłem w wierze, chodziłem w strachu, zwątpieniu i niewierze.
I've operated in fear and doubt and unbelief. I've sinned. I've come short of the glory of God.
Zgrzeszyłem, brakuje mi chwały Boga.
I cannot get anything from God based on my goodness.
Nie mogę dostać od Boga niczego na podstawie mojej dobroci.
And I normally wouldn't say this, but I, you know, Paul said that, uh, since people were carnal, he'd just get down there and act carnal with them and use carnal reasoning.
Normalnie bym tego nie powiedział, ale Paweł, kiedy miał do czynienia z cielesnymi ludźmi, też schodził do ich poziomu i używał cielesnego rozumowania.
So that's kind of what I'm doing right here.
Ja też staram się to teraz zrobić.
I wouldn't typically say this, but, but I'm saying that if I have lived a relatively holy life and I hadn't done all of these things, and if I can't get anything by my goodness, then you might as well hang it up.
Normalnie bym tego nie powiedział, ale jeśli ja żyłem stosunkowo świętym życiem i nie robiłem tych wszystkich rzeczy, ale i tak nie mógłbym nic otrzymać ze względu na moją dobroć, to ty również dobrze możesz sobie odpuścić.
Most of you haven't lived as holy as I have, and if it isn't, if my holiness isn't making me receive directly from God, well, then you hadn't got a chance.
Większość z was nie żyła tak świętym życiem jak ja, a jeśli moja świętość nie pozwala mi na przyjmowanie od Boga, to wy nie macie szans.
You need to quit trusting in your own self-righteousness and your own self-holiness, and instead just believe the gospel.
Musisz przestać polegać na własnej sprawiedliwości i na własnej świętości i zamiast tego po prostu uwierz Ewangelii. Prawie zbyt dobrej, by była prawdziwa wiadomości, że Bóg oferuje ci wszystko jako darmowy dar.
The nearly too good to be true news that God just offers you everything as a free gift.
To wspaniałe. To mnie uwolniło.
Man, that's awesome. This set me free.
Tak jak mówiłem, narodziłem się na nowo z łaski, ale potem poszedłem do kościoła i zacząłem myśleć, że zasłużę sobie na Bożą przychylność.
And so, like I said, I got born again by grace, but then I went to church. I started getting into this mindset where I thought I was gonna earn the favor of God.
Mój tata zmarł kilka tygodni po tym, jak skończyłem dwanaście lat.
My dad died just a few, uh, weeks after I'd turned, um, twelve years old, and he was in the hospital for a number of weeks.
Leżał w szpitalu przez wiele tygodni.
I fasted. I prayed for him.
Pościłem, modliłem się o niego, ale nie zobaczyłem jego uzdrowienia.
But you know what? I didn't see him healed. I didn't see things happen.
Nie zobaczyłem tego, ale nie dlatego, że Bóg nie chciał go uzdrowić.
And the reason is not because God didn't want him healed. My Baptist pastor came over
Mój baptystyczny pastor przyszedł i powiedział mi,
and told me that God needed my dad in heaven more than I needed him.
że Bóg bardziej potrzebuje mojego taty w niebie niż ja.
That's not true.
To nie jest prawda.
This wasn't God that took my dad.
To nie Bóg zabrał mojego tatę.
My dad was fifty-four years old.
Mój tata miał pięćdziesiąt cztery lata.
It wasn't God who did that.
To nie Bóg to zrobił.
You know what it was?
Powodem, dla którego Bóg się nie poruszył, było to, że On porusza się przez ludzi, a ja i wszyscy dookoła mnie, moja rodzina, ludzie w kościele, byliśmy nauczeni, że na Bożą przychylność trzeba zasłużyć.
The reason God didn't move is 'cause he has to flow through people, and I was taught, and everybody around us, my family and all the people in the church were taught that we have to earn God's favor. And we weren't That healing was ours.
Nie nauczono nas, że uzdrowienie jest nasze.
We were taught that God could heal, but it was up to Him.
Nauczono nas, że Bóg może uzdrowić, ale to zależy od Niego, że nie jest to częścią zbawienia.
It wasn't part of our salvation. We didn't know the truth,
Nie znaliśmy prawdy i dlatego nie zostaliśmy uwolnieni.
and therefore we didn't get set free. It wasn't God who caused that.
To nie Bóg to spowodował. To ja ufałem samemu sobie.
It was me trusting in myself. It was my ignorance.
To była moja ignorancja.
People perish for a lack of knowledge, and I perished.
Lud ginie z braku poznania i ja zginąłem.
My dad perished for a lack of knowledge.
Mój tata zginął z braku poznania. W każdym razie poszedłem do kościoła i nauczyłem się tych wszystkich niewłaściwych rzeczy.
And anyway, I went to church and I learned all of these wrong things. But then on March the twenty-third, nineteen sixty-eight, I was in a prayer meeting on a Saturday night.
Ale wtedy dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku byłem na spotkaniu modlitewnym w sobotę wieczorem.
And this will show you how religious I was, 'cause at eighteen years old, on Saturday night, what I did was meet together with my friends, and we would pray from about ten till midnight.
I to pokażę ci, jak bardzo byłem religijny, ponieważ w wieku osiemnastu lat w sobotę wieczorem spotykałem się z moimi przyjaciółmi i modliliśmy się od dziesiątej wieczorem do północy i to robiliśmy w sobotę wieczorem.
And that's what we did on Saturday night. Instead of going out and running around and doing other stuff, we would pray. And anyway, it's a long story, but God just pulled back a veil, and all of a sudden I saw what a religious hypocrite I was.
Zamiast wyjść gdzieś i robić jakieś inne rzeczy, modliliśmy się. To długa historia, ale Bóg ściągnął mi z oczu zasłonę i nagle zobaczyłem, jakim byłem religijnym hipokrytą.
I saw that I was trusting in my own goodness.
Zobaczyłem, że polegam na własnej dobroci i że nie zasługuję na cokolwiek.
And I saw that I didn't deserve anything. Prior to that time, I thought I was really good because compared to other people, I was good.
Wcześniej myślałem, że byłem naprawdę dobry, bo w porównaniu do innych ludzi byłem dobry.
Compared to the pastor of the church, I was leading two and three people a week to the Lord.
W porównaniu do pastora kościoła przyprowadzałem do Pana dwie, trzy osoby tygodniowo.
I was living a holy life according to every standard that I knew.
Żyłem świętym życiem według każdego znanego mi standardu, ale nagle, kiedy Bóg się objawił, mówię ci, Boża chwała zstąpiła na tamto miejsce.
But all of a sudden, when God showed up, and I tell you, the glory of God came into this place.
Niedawno wróciliśmy w tamto miejsce i nakręciliśmy tam parę ujęć, gdzie to wszystko się wydarzyło.
We just recently went back there, and we actually filmed some things right there where all of this took place. And, uh, the glory of God showed up in that room on a Saturday night, March the twenty-third, nineteen sixty-eight.
Boża chwała pokazała się w tamtym pokoju tamtej sobotniej nocy, dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku i kiedy Bóg się objawił, kiedy Jego chwała się objawiła, moja sprawiedliwość okazała się jak splugawiona szata.
And I tell you, when God showed up, when His glory showed up, all of my righteousness was like filthy rags. And man, I turned from self-righteousness and just threw myself on the mercy of God.
Odwróciłem się od własnej sprawiedliwości i rzuciłem się w Boże miłosierdzie.
And I actually thought that God was gonna judge me because I saw how unworthy and how unholy I was.
Pomyślałem, że Bóg ma zamiar mnie osądzić, ponieważ zobaczyłem, jak niegodny i nieświęty byłem. Ale zamiast przez Boży gniew zostałem porwany przez Bożą miłość w Bożą obecność na cztery i pół miesiąca.
But instead of the wrath of God, I got caught up in the in the love of God, just in the presence of God for four and a half months.
Byłem dosłownie w jakimś innym miejscu.
I mean, I was literally someplace else.
Boża miłość wlewała się we mnie i to było cudowne.
God's love just poured through me. And it was wonderful, but it was confusing because everything I'd ever been taught was you have to earn God's goodness.
Ale też wywołało zamieszanie, ponieważ zostałem nauczony, że trzeba zasłużyć na Bożą dobroć.
And instead of being good for the first time in my life, I actually realized how bad I was.
A zamiast być dobrym, pierwszy raz w życiu uświadomiłem sobie, jaki byłem zły. Nie mogłem zrozumieć, co sprowokowało Boga do objawienia mi swojej miłości w taki sposób.
And I just couldn't understand, what was it that caused God to reveal His love to me the way He did?
Zajęło mi dużo czasu zrozumienie, że stało się tak, bo nareszcie dotarłem do końca samego siebie.
And it took me a long time to figure out that it was because I finally came to the end of myself. I finally quit trusting in my own goodness and somehow or another thinking, God, now you've got to move because I've done this and this and I'm holy.
W końcu przestałem polegać na własnej dobroci, przestałem myśleć, Boże, teraz musisz się poruszyć, ponieważ robię to i tamto i jestem święty.
And once I got out of the way and just threw myself on the mercy of God, that's when the glory of God was poured out.
I kiedy odpuściłem i rzuciłem się w Boże miłosierdzie, wtedy Boża chwała została wylana. Wtedy Boża miłość przyszła do mojego życia.
That's when the love of God came in my life.
And I tell you, there's people watching this program right now that you know God exists.
Są ludzie, którzy oglądają teraz ten program, którzy wiedzą, że Bóg istnieje.
And I talk about what happened to me, you say, oh, I wished I could have that.
Kiedy opowiadam, co mi się przydarzyło, mówicie, chciałbym przeżyć coś takiego.
Why don't I have the love of God flowing in my life?
Dlaczego Boża miłość nie przepływa przez moje życie?
It's because you're still proclaiming your own goodness.
Jest tak, ponieważ ciągle wyznajesz własną dobroć, ciągle polegasz na własnej dobroci.
You're still trusting in your own goodness. You haven't understood the gospel, that it's nearly too good to be true news, that it's not what you do for God, it's what Jesus did for you.
Nie zrozumiałeś Ewangelii, że to wiadomość prawie zbyt dobra, by była prawdziwa, że nie chodzi o to, co ty robisz dla Boga, ale o to, co Jezus zrobił dla ciebie.
And that's what releases the power of God unto salvation.
To uwalnia Bożą moc ku zbawieniu. W liście do Rzymian jeden siedemnaście czytamy: w niej, w Ewangelii, w dobrej nowinie, o której mówię, nie chodzi o to, co ty zrobiłeś, chodzi o to, co Jezus zrobił dla ciebie.
In Romans one seventeen, it says, for therein, in the gospel, in this good news that I'm talking about, that it's not based on what you've done, it's based on what Jesus did for you.
W niej bowiem objawia się sprawiedliwość Boga.
Therein is the righteousness of God revealed. Notice it didn't say therein is your righteousness revealed.
Zauważ, że nie czytamy, w niej bowiem objawia się twoja sprawiedliwość.
See, the law revealed your righteousness, or more accurately, your lack of righteousness, your lack of being right in the, in the things that you're doing.
Prawo objawiło twoją sprawiedliwość, czy raczej brak twojej sprawiedliwości, twój brak prawości. W tym, co robisz, prawo skupia się na twoim grzechu, ale Ewangelia, ta dobra wiadomość, że Bóg cię kocha pomimo twoich porażek, pomimo twojego grzechu, pomimo tego wszystkiego, co zrobiłeś źle, dobra nowina objawia sprawiedliwość Boga.
The law focuses on your sin, but the gospel, the good news that God loves you in spite of your failures, in spite of all of your sin, in spite of everything that you've done wrong, the good news reveals the righteousness of God. It points people towards what Jesus did for you.
Wskazuje na to, co Jezus zrobił dla ciebie.
The righteousness of God is Jesus, and it reveals Jesus.
Bożą sprawiedliwością jest Jezus i ona objawia Jezusa.
It gives Him all of the credit.
Ona oddaje Mu całe uznanie. Oto jeden ze sposobów, w jaki możesz powiedzieć, i wytłumaczę to bardziej, gdy dojdziemy do trzeciego rozdziału listu do Rzymian, ale osoba, która jest pod prawem, będzie dumna ze swojej dobroci, z tego, co robi.
Here's one of the ways that you can tell, and I'll explain this more when we're into Romans chapter three, but a person who is under the law will take pride in their goodness, in what they've done. A person who's under grace will give all of the glory to God, because even if you're living better than somebody else, if you're living better than you have ever lived before, you're still not worthy.
Osoba, która jest pod łaską, będzie oddawać całą chwałę Bogu, ponieważ nawet jeśli żyjesz lepiej niż inni, jeśli żyjesz lepiej niż kiedykolwiek, nadal nie jesteś godny.
You will give all of the glory to God and you won't be bragging on yourself.
Dlatego będziesz oddawał całą chwałę Bogu i nie będziesz się przechwalał sobą.
If somebody says, man, look at what I've got, and I believe for this, and I did this, and I, and if you are taking credit for everything, you're still under the law.
Jeśli mówisz, spójrz, co dostałem, wierzę o to i robię tamto. Jeśli sobie przypisujesz zasługi, jesteś pod prawem, tkwisz w uczynkach i jesteś z tego dumny.
You're a performance. You're taking pride in it. You know, it says over in First uh, Corinthians chapter four and in verse seven, for who maketh thee to differ from another?
W pierwszym liście do Koryntian cztery siedem czytamy: Kto bowiem czyni cię różnym? Cóż masz, czego byś nie otrzymał?
And what hast thou that thou didst not receive?
A jeśli otrzymałeś, to dlaczego się chlubisz, jakbyś nie otrzymał?
Now, if you did receive it, why do you glory as if you had not received it? You know, this is grace.
To jest łaska.
Any good thing that's in you, God did it.
Każda dobra rzecz, która jest w tobie, Bóg ją tam włożył.
Now, you might have cooperated with Him, but I can guarantee you God gets all the credit.
Mogłeś z Nim współpracować, ale gwarantuję ci, że to Bóg dostaje całe uznanie.
You know, God has been good to me.
Bóg był dla mnie dobry. Jamie i ja byliśmy tak biedni, że nie mogliśmy się skupić, kiedy zaczęliśmy służbę.
Jamie and I were so poor that we couldn't pay attention when we first got into the ministry. I mean, literally, we went weeks without eating.
Nie jedliśmy tygodniami, zmagaliśmy się.
We struggled. And yet now, you know, in just the last five years and two or three months, we have spent seventy-five million dollars on buildings that God has led me to do.
A teraz przez ostatnie pięć lat i trzy miesiące wydaliśmy siedemdziesiąt pięć milionów dolarów na budynki, do czego poprowadził mnie Bóg.
And we just acquired a three hundred thirty-six acre property and with a sixty thousand square foot building on it.
Nabyliśmy ziemię o powierzchni stu trzydziestu sześciu hektarów z budynkiem o powierzchni pięć i pół tysiąca metrów kwadratowych.
Our total net worth, I'm not even sure, but it's, uh, I don't know, maybe seventy, a hundred million dollars and things like this.
Nasza całkowita wartość, nawet nie jestem tego pewny, ale to jakieś siedemdziesiąt, sto milionów dolarów.
And I mean, what a change. What a change from being where you couldn't even eat to where now we've got all of these things debt-free.
To dopiero zmiana. Cóż za przejście z miejsca, w którym nawet nie mieliśmy co jeść, do teraz, gdzie mamy to wszystko bez kredytu.
We haven't gone in debt to do it. But you know what? I can't take credit for this.
Nie musieliśmy brać kredytu, żeby to zrobić, ale nie mogę sobie przypisać uznania.
Now, I have cooperated with God. When God told me to do something, I stepped out, but I can guarantee you, I am not <laughs> smart enough.
Współpracowałem z Bogiem. Kiedy Bóg mówi mi, że mam coś zrobić, robię to.
Some of you have heard me talk about this, but right before my mother died, which was in two thousand nine, she was ninety-six years old.
Ale gwarantuję ci, nie jestem wystarczająco mądry. Niektórzy słyszeli, jak o tym opowiadałem, ale na chwilę przed śmiercią mojej mamy, co miało miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku, miała dziewięćdziesiąt sześć lat.
She was asking me again to tell her about the ministry and about all the things that God was doing, and I was telling her about all the Bible schools around the world, the offices we have in different places, and I was just giving her a report on all the good things that God has done.
Po raz kolejny prosiła mnie, abym opowiedział jej o służbie i o wszystkim, co robił Bóg. I opowiadałem jej o szkołach biblijnych na całym świecie, o naszych biurach w różnych miejscach.
And she looked at me, and I mean, she stuck her finger right in my face, and she said, Andy, you know that's God.
Mówiłem o wszystkich dobrych rzeczach, które zrobił Bóg. A ona spojrzała na mnie, pogroziła mi palcem i powiedziała: Andy, wiesz, że to Bóg.
And I said, yes, ma'am, I know that's God. And she says, you aren't smart enough to do that.
Odpowiedziałem: tak, wiem, że to Bóg. I ona powiedziała: nie jesteś wystarczająco mądry, by to zrobić.
And I said, absolutely. And you know what? That wasn't offensive to me.
Odpowiedziałem: oczywiście.
Now, a religious person who is sitting here thinking that it's, look what I have done, they would be offended by that because I'm not getting credit.
To nie było dla mnie obraźliwe. Religijna osoba myślałaby: zobacz, co zrobiłem. I to by ją obraziło, bo nie przypisano by jej zasług.
But man, I agreed one hundred percent.
Ale ja zgadzam się z tym w stu procentach.
I am not smart enough to do what's happening in my life and in my ministry.
Nie jestem wystarczająco mądry, by zrobić to, co dzieje się w moim życiu i służbie.
I can't take credit for it. What do I have that I didn't receive?
Nie mogę sobie przypisać zasług.
God gave me everything.
Cóż mam, czego bym nie otrzymał?
See, this is grace.
Bóg dał mi wszystko. To jest łaska, to jest Ewangelia.
This is the gospel. And a person who understands the gospel, they glory in what Jesus has done.
Osoba, która rozumie Ewangelię, wychwala Jezusa za to, co zrobił.
And they glory in the fact that it's not based on their goodness and their wisdom and their great talents and ability.
Wychwala fakt, że nie chodzi o jej dobroć, mądrość, wielkie talenty i zdolności.
A person who is so impressed with themselves and is talking about, look what I have done, you do not understand the grace of God.
Osoba, która jest pod wrażeniem samej siebie, która się przechwala, zobacz, co ja zrobiłem, nie rozumie Bożej łaski i jest tylko kwestią czasu, kiedy poniesiesz porażkę.
And it's just a matter of time until you fail. If nothing else, old age will catch up with you.
Jeśli nic innego, dopadnie cię wiek i któregoś dnia nie będziesz w szczycie formy, jeśli wszystko opierasz o to, czego dokonałeś, wpadniesz w poczucie winy i potępienie.
And someday you won't be at your peak. And if you're basing everything on what you've done, you're gonna come into guilt, condemnation, and failure.
To Ewangelia objawia sprawiedliwość Boga z wiary w wiarę, jak jest napisane.
I'm telling you, it's the gospel that reveals the righteousness of God. And it's revealed from faith to faith as it is written.
To jest cytat, wierzę, z księgi Habakuka dwa cztery.
This is a quotation from, I believe it's Habakkuk chapter two, verse four.
Sprawiedliwy z wiary żyć będzie.
The just shall live by faith.
Nie czytamy tutaj, że robisz sobie tam wakacje, spędzasz tam weekend.
It doesn't say that they vacation there, they spend the weekend there. You live by faith.
Żyjesz z wiary.
Not faith in yourself, but faith in what Jesus has done for you.
Nie z wiary w samego siebie, ale z wiary w to, co Jezus zrobił dla ciebie.
That's the gospel, and it releases the power of God in your life.
To jest Ewangelia. To uwalnia Bożą moc w twoim życiu.
I tell you, we are just getting started, but this is already really powerful.
Dopiero zaczęliśmy, ale to już jest potężne.
I'd encourage you to get this book that I've got entitled Grace, the Power of the Gospel.
Zachęcam cię, abyś zdobył tę książkę pod tytułem Łaska, moc Ewangelii.
I've also got C Ds and D V Ds that teach verse by verse through the book of Romans.
Mam również płyty C D i D V D z nauczaniem z listu do Rzymian, werset po wersecie.
And then we've got this study guide that is specifically designed so that you can teach other people these truths.
Mam też podręcznik stworzony tak, abyś mógł nauczać innych tych prawd. Mówię ci, to cię uwolni.
I tell you, it will set you free.
To uwolni każdego, kto przez to przejdzie.
It will set anybody free who goes through this. So listen to our announcer, and he's gonna give you information about how you can get all of these materials.
Wysłuchaj naszego lektora, on poda ci informacje na temat tego, jak możesz zdobyć te materiały.
And I encourage you to please call or write and to get them.
Zachęcam cię, abyś zadzwonił lub napisał i je zdobył.
This would change your life.
To zmieni twoje życie.
If you know that there's more and you just can't seem to get there, I believe this will do it.
Jeśli wiesz, że jest coś więcej, ale nie możesz do tego dotrzeć, wierzę, że to ci pomoże.
This will reveal the gospel, the power of God to you.
To objawi ci Ewangelię, Bożą moc.
So listen to our announcer and call or write today.
Wysłuchaj naszego lektora i zadzwoń lub napisz już dziś. Czy moje słowo nie jest jak ogień, mówi Pan, i jak młot, który kruszy skałę?
Is not my word like a fire, says the Lord, like a hammer that breaks the rock in pieces? I found the power of the word.
Odkryłem moc w słowie.
The power to change your life, to break the rock of a stony heart, or to break the rock of a sickness, or to break the rock of oppression, of ignorance.
Moc do zmiany życia, do kruszenia skały kamiennego serca, do kruszenia skały choroby lub do kruszenia skały ucisku i nieświadomości.
The word is like a rock.
Słowo jest jak skała, to Boża moc.
It is, a, it is God's power. And when we have a revelation of the word and we begin to apply it to the situations in our lives, we begin to see our own heart changed by the word and our own words changed by the word and how we think changed by the word.
Mając objawienie słowa, zaczynamy je stosować do sytuacji w naszym życiu i zauważamy, jak nasze własne serce zaczyna się zmieniać poprzez słowo. Zmieniają się nasze słowa i nasze myślenie przez słowo. Życie zaczyna się otwierać.
Life begins to open up. Don't you know that Jesus wants for you to have abundant life?
Nie wiesz, że Jezus chce dla ciebie życia w obfitości?